He's good all right, but I'm better.
Jest dobry, ale ja jestem lepszy.
Saber Rider, are you there?
Jeźdźcu, jesteś tam? Tak.
We've captured the Outrider ships and a few of the rustlers who took them.
Zdobyliśmy statki Outriderów i kilku złodziei.
The rest of them escaped to their hideout.
Reszta uciekła do swojej kryjówki.
I think they're in for a rude awakening, <laughs> if you know what I mean.
Czeka ich brutalne przebudzenie, jeśli mnie rozumiesz.
Did you hear something outside?
Słyszeliście coś? Uciekajmy!
Get out of here. I charge all of you with violating the laws of the new frontier.
Oskarżam was o naruszenie praw osadników.
Throw down your arms and you'll be dealt with fair and square.
Rzućcie broń, a zostaniecie sprawiedliwie osądzeni.
Jesse.
Jesse,
I've got him now.
masz dosyć?
All right, Steve. Head for the light.
Rumaku, kieruj się w stronę światła.
Now get ready.
Przygotuj się.
What's that?
A to co?
Jesse, you be grounded.
Jesse, jesteś uziemiony.
April, come in.
April, zgłoś się.
Right here. Are you okay, Saber?
Nic ci nie jest?
I couldn't be better.
Nic.
I only wish Jesse's ship, so he's probably landed safely.
Oby Jesse bezpiecznie wylądował.
You want me to see if I can find him?
Poszukam go.
Good idea, April.
Dobry pomysł.
Why don't you join Fireball in the Ramrod vehicle and see what you can turn up, eh?
Dołącz do Fireballa w Ramrodzie i rozejrzyj się.
Will do.
Tak jest.
The Ramrod Equalizer vehicle.
Jednostka bojowa Ramrod.
A perfect chance for revenge.
Idealna okazja na zemstę.
Yeah, this'll blow Ramrod sky high.
Ramrod poleci wysoko w kosmos.
Open the hatch, Fireball.
Otwieraj, Fireball, wchodzę.
I'm coming in.
No! Wait!
Czekaj!
Not you, April!
Nie ty, April, wracaj!
Come back! Oh, what have I done?
Co ja zrobiłem?
April!
Yoo-hoo, Jesse Blue. Boy, we're beat. Gotta retreat.
Pokonali nas, więc powiemy pas.
Stick together through the rough weather. Know what I mean? Honor among pups and all that stuff.
Razem będziemy i na swoje wyjdziemy.
Out of my way.
Z drogi.
Guess that was the wrong time.
Wybrałem zły moment.
This is gonna affect our relationship.
To może zepsuć naszą przyjaźń.
Anything on the rangefinder?
Znalazłaś ten pojazd?
Not so much as a microblip.
Nie.
Strange, huh?
Dziwne.
Colt, do you have any idea where Jesse's ship might have landed?
Colt, nie wiesz, gdzie Jesse mógł wylądować?
No, ma'am. There's no predicting a tenderfoot with a bird under his saddle.
Trudno przewidzieć, co zrobi żółtodziób ze złamanym sercem.
April, it's Saber Rider. I've sighted something on the horizon.
April, coś zauważyłem.
Is it Jesse?
To Jesse?
Yes, and he's commandeered another ship.
Tak. I leci innym statkiem.
I gotta warn April about the bomb.
Muszę ostrzec April przed bombą.
Huh? Land your ship. I'm trying to warn April.
Jesse, wyląduj.
About what?
Chcę ostrzec April.
Explain. I don't believe you.
Przed czym?
Then believe this.
Jej to powiem. Nie wierzę ci.
I gotta get him out of the way.
Uwierz w to. Muszę się go pozbyć.
There's a bomb on board Ramrod.
Na Remrodzie jest bomba.
What?
Skąd wiesz?
How do you know that? I put it there.
Sam ją tam umieściłem.
Oh, I didn't mean it for April, but it's too late to stop it now.
Nie chciałem skrzywdzić April. Zaraz wybuchnie.
Steed! Up into the sky!
Rumaku, do nieba!
Save her, please.
Uratuj ją, proszę.
I'm going in there, Saber! No, you're not.
Wchodzę tam.
Follow at a safe distance, and that's an order.
Leć w bezpiecznej odległości.
Come on, Steed!
To rozkaz.
Fireball! April, wake up!
Ocknijcie się.
You're here.
Jesteś tu.
Yes, April, we're in it together.
Jesteśmy w tym razem.
Together, pard!
Lepiej razem stamtąd wyjdźcie.
But you're headed straight for Cavalry Command!
Nie chcą krakać, ale lecicie prosto na główną kwaterę kawalerii.
Here we go.
Spróbujmy.
Udało mu się.
I hope the boy is all right.
Mam nadzieję, że chłopcu nic nie jest.
I had a funny dream.
Miałem dziwny sen.
Oh? What kind of dream?
Jaki?
It was all about a roller coaster.
O kolejce górskiej.
Wonder why I dream about that.
Dlaczego mi się śniła? Poszukiwany.
So now I'm a hunted man.
Teraz jestem bandytą.
Now I can never go back.
Nie będę mógł wrócić.
If we could have reached Jesse to rekindle his cavalry spirit, perhaps things would have been different.
Gdybyśmy zdołali przekonać Jesse'ego, żeby uwierzył w honor kawalerzysty, sprawy inaczej by się potoczyły, ale tak to już czasami bywa.
That's the way it is sometimes, out on the new frontier.
Wersja polska Tele 5. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Henryk Pijanowski.
Your destiny will lead you to where the people need you. Though danger may have found you, you have your friends around you now. Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.